Każdy miał swój karnawał Solidarności. I podobnie ja. Lata osiemdziesiąte to był czas, kiedy z małego, młodego chłopczyka powoli stawałem się młodym, wspaniałym mężczyzną. A karnawał nasz wtedy, w tamtych czasach, przed stanem wojennym, polegał właśnie na tym, że w Limanowskim Parku spotykaliśmy się z dziewczynami. To były pierwsze nasze spotkania. Ja wtedy w latach, w, w, w roku osiemdziesiątym, osiemdziesiątym pierwszym miałem lat trzynaście, czternaście. W związku z tym to były pierwsze moje spotkania, prawdziwe spotkania z kobietami, prawdziwe pocałunki. Nie takie koleżeńskie, tylko już z, naprawdę namiętne, z języczkiem. W związku z tym Jaruzelski wszedł w to nasze życie z butami i przerwał te nasze wspaniałe męsko-damskie inicjacje. Potem po roku, dwóch, na, jak się domyślacie, już do tej historii nie można było wrócić. Wszystko się zmieniło, wszystko się skończyło. I skończył się nasz Karnawał Solidarności. Opisujcie swój, swoje refleksje i wspomnienia związane z sierpniem i latami osiemdziesiątymi. Zapraszamy.